CZÓŁKO, moi drodzy, witam was serdecznie, moi drodzy i moje drogie, witam was serdecznie w tym poradniku do Rell. Dlaczego w ogóle Rell? Ponieważ Rell jest niesamowicie broken herosem. Tak jak widzicie, Rell ma 54% win ratio na solo queue. Jest to, powiem wam szczerze, nie pamiętam, kiedy support miał tak duże win ratio jak Rell. Plus win ratio na Rell jeszcze spadło jakiś czas temu, bo było jeszcze większe, 55 to 56%. Dla mnie to jest niesamowite, jak bardzo jest Broken Heroes. Plus w następnym patchu, który nadchodzi, nie będą nerfić tego czempiona. <laughs> Dla mnie to jest niebywałe, ale dobra, lepiej dla nas supportu. Co do run na Rell, moi drodzy, to jest tak. Glacial, Hex Flash, Minion Totalizer, Cosmic, kosmiczne widzenie i drugie drzewko ja robię Bone Plating, Font of Life albo Bone Plating i Unflinching, któreś z tych zawsze gram. I tak, teraz są dwie szkoły, albo Attack Speed, albo Cooldown Reduction i Armory, które ja biorę. Zależy od matchupu. Attack Speedy, kiedy gracie na melee postać, Alistar, Nautilus. Ability Haste gracie na jakąś Karmę, Sorakę i tak dalej. W skrócie. No i tak, z takim zestawem run, oczywiście Flash Ignite, będziemy się ładować do gry. Najlepsze przedmioty, jakie możecie zrobić na Rell, oczywiście o tym powiem na początku, to jest Relic Shield, tylko i wyłącznie zawsze AP item i Evenshroud w Abyssal Mask. To jest dwa core itemy, które powinieneś zrobić na Rell, oprócz butów, które zazwyczaj robię Ionianki na cooldown reduction, Mercury albo zależy od team compu, ale jak zrobicie zawsze Ionianki, nie będziecie źle mieć. I Evenshroud w Abyssal Mask to są dwa core przedmioty. Chyba że naprawdę nie mają żadnej AP postaci w przeciwnej drużynie, to możecie zawsze zrobić Anathema albo Zhonya, to już zależy od was. Bo w sumie zaczęliśmy od dupy strony, zaczęliśmy od builda. Przechodząc do prezentacji Heroska, Rell już jest poradnik do Rell, ale tamten jest nieaktualny na YouTubie, ponieważ bo Rell przeszła reworka. Rell, moi drodzy, jest lepszym czempionem niż była. Jak tamta Rell była Leoną na sterydach, to ta Rell obecna jest kurwa mać potworem, która wpierdala anaboliki na rano, obiad i kolację. Moi drodzy, pasyw działa podobnie, po prostu jest zmieniona trochę forma pasywki. Jeśli atakujemy przeciwnego herosa czy umiejętnością, to po prostu zabieramy jego resisty i to się stakuje do 5 razy. Czyli jeśli użyjemy E, Q, W, auto atak, to już mamy praktycznie cały nastakowany pasyw. Bardzo szybko możemy zastakować pasyw i mieć dużo resistów. Jest to bardzo przydatne w all-inach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Q. Q teraz jest zupełnie inne. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, jakie jest Q na tamtej Rell. <laughs> Nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam, jakie było Q, ale te Q obecnie stunuje. Obecnie stunuje i jest dobrym narzędziem do poke'u, dobrym narzędziem, żeby zaczynać trade'y, all-in.
Zwykłe Q po prostu stunuje i też niszczy shieldy. Jeśli mają shielda, na przykład mają, nie wiem, Rumbla czy cokolwiek, no to jeżeli użyjecie Q i on ma shielda, to mu ten shield zniszczycie. W jest dokładnie takie same, czyli mamy Rell na koniu i <laughs> Rell bez konia. Oczywiście, jeśli jesteśmy na koniu, to będziemy wskakać przeciwników w taki sposób i podbijać przeciwników. Zadamy też więcej damage'a, zadamy więcej damage'a, jeśli zaczynamy W skacząc na przeciwników i zadamy mniej damage'a, kiedy jesteśmy tak zwane dismounted, czyli bez konia, bo po prostu jest łatwiej zengage'ować, dlatego Riot zrobi tak, żebyśmy mieli mniej damage'u zadali. Ale podrzut jest dokładnie taki sam. I tak, kiedy zaczynamy z formy skacząc z konia na przeciwnika, no to dostajemy shield. Dostajemy shield. Kiedy jesteśmy bez konia, dostajemy attack speed i dostajemy bonusowy armor i magic resist. Co zmieni w Rell oprócz tej zmiany, to jest tak, że nie mamy już 200 movement speeda, jak jesteśmy bez konia, tylko 300. To jest spora zmiana. Co daje nam E? Co daje nam E? Nowe E, bo to jest chyba największa zmiana w Rell. Rell teraz nie działa tak, że połączymy się z jakimś sojusznikiem i tak dalej. E jest zupełnie innym spellem. E daje nam movement speed i daje nam obrażenia na następny auto attack, czyli użycie Q zgodnie z procentową ilością zdrowia przeciwnika. Więc jeśli naciśniemy E, ten to movement speed i niekoniecznie ten movement speed działa, jeśli poruszamy się w stronę przeciwnika, tylko gdziekolwiek, gdzie użyjemy E, daje nam to movement speed. Jest to bardzo pomocne do engage'u. Plus E działa tak, że tak jak widzicie, jest to AoE damage, czyli damy na przykład tak o i damy tak o. Jeśli mamy E i użyjemy Q, to zadamy dodatkowo damage. I to jest ważne, że możemy użyć auto attack i też to działa. Widzicie, trzy postacie były stargetowane. To działa na Q. Jeżeli użyjemy Q, to E i Q jest bardzo ważne. I to jest istotne dla twoich trade'ów, bo możesz być zaskoczony, jak ci powiem, że maksuje się Q najpierw, a później E. Nie maksuje się W na Rell. Są różne szkoły, ale to jest dla mnie najbardziej efektywne. Dlaczego? Wyjaśnię ci to na laning phase, ale chodzi o to, teraz już ci pokrótce powiem, że to są bardzo efektywne trady. Jeśli użyjemy E i Q, to już mamy fajny poke na linii, już mamy fajny poke. Ulti działa dokładnie tak samo jak stara Rell, tu ulti nic nie zmieniło, po prostu przyciągamy przeciwnika i stunujemy go. Rell naprawdę nie jest ciężkim czempionem. I teraz tak, co jest najważniejsze w kombosach na Rell, to w jaki sposób zaczynamy trady. Dajmy na to, gracie na Alistara. Kiedyś Alistar mocno to kontrolował Rell, ponieważ można było, jeśli Rell używała W, no to Alistar używał Q i Rell nie mogła już do niego dosiąść. A teraz zobacz ten klip.
Jak widzicie, combo wygląda w taki sposób, że używamy Q i od razu W przeciwnika, ponieważ mamy gwarantowane CC, jeśli chodzi o skok przeciwnika. Dlatego combo jest Q, a później W. Oczywiście E używamy w międzyczasie, tak? Zapomniałem wspomnieć, ale zawsze mamy E, Q i W. To jest combo, którym zaczynacie zazwyczaj trade na lane phase. Też czasami na lane phase gracie na przykład w krzaku. Dajmy na to, o, sobie przejdziemy tutaj już. Jeśli gracie na przykład, wyobraźcie sobie, że macie Hex Flasha, tak? Wyobraźcie sobie, że macie Hex Flasha. Jak macie Hex Flasha, to charge'ujecie tutaj Hex Flasha i zaczynacie z pozycji bez konia. Używacie Hex Flasha i od razu W, E, Q. Bo jeśli użyjecie Hex Flash... O, mam Hex Flash, więc mogę pokazać, ok. Więc mogę pokazać. Jeśli zaczynacie z W, użyjecie W, no to to leci dość powoli. Ale jeśli uważnie słuchałeś tego poradnika, co możesz zrobić, będąc na koniu? Jeśli jesteś na koniu, co możesz zrobić? Możesz użyć Hex Flash, Q i wtedy W, tak? To jest combo, które powinieneś używać na laning phase. Tak rozgrywać laning phase, że zawsze grasz w krzaku i po prostu zawsze jesteś zagrożeniem dla przeciwnika AD carry czy supporta. I pamiętaj, że warto jest wymienić flesze we wczesnej fazie na rell, ponieważ kiedy masz Hex Flash i warto jest też zgrać czerwoną soczewkę grać zawsze na rell, bo wtedy będziesz mieć bardzo dużo presji na laning phase, bardzo, bardzo dużo presji na laning phase, więc warto jest wyflashować i level 2 to jest twój power spike, jeśli masz W i Q, no to to jest bardzo dobre, czyli na laning phase zaczynamy z W, maksujemy Q i combo masz opisane wcześniej. CZÓŁKO, moi drodzy, już witam was z lane phase'u. Jak widzicie, prawie samo Challenger Lobby. Gramy na wicemistrza EU Masters na supporcie, więc definitywnie dobra okazja, żeby pokazać wam rell. W tym matchupie musimy sporo, sporo kreatywności uwzględnić w naszą rozgrywkę, ponieważ gramy na karmę, która będzie nas cały czas obijać, a my musimy po prostu zolinować, no bo co kontruje range? Kontruje, moi drodzy, engage, a ten engage posiadamy na rell. Póki co bierzemy kontrolę na linii. Zobaczymy, czy oni będą face'checkować, czy nie. Oczywiście wystartuję z W w tym matchupie, nawet mogę sobie użyć tak o. Teraz jaki jest w ogóle zamysł tego? Tylko dopiję kawkę. Zamysł, że startujecie Dismounted, jest taki, że macie shield i po prostu na ten shield tankujecie pierwsze obrażenia. I ogólnie często będziecie zaczynać z takiej formy, jeśli gracie na range, bo jeśli sflashujecie w takiej formie na nich, no to oni wam nie uciekną, bo macie pełne CC. Zobaczycie zresztą. Zobaczymy, jak to się będzie układać wszystko. Na pierwszym poziomie nie możemy definitywnie walczyć.
Za bardzo, ponieważ nie mamy aksów.
Hurt me enough and I'll split your head.
Draven musi nastakować aksy i wtedy będziemy mogli dopiero walczyć. Sprawdzam, czy mają jakieś wardziki. Nie mają. Nawet jeśli mamy prio na tej linii, to jest zajebiście. Powinniśmy grać pod level 2. Tu, tu, push, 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 push. Push.
I survived the academy. My instructors did.
No. O to chodzi, żeby wbić szybciej drugi level i wtedy możemy się napierdalać. Draven to trochę nubek, że tego nie ogarnął, ale nie ma znaczenia.
This is new.
U, ta karma trochę zintowała. Na razie nie jest zbyt dobry wave do zengage'owania, ponieważ Ezreal może łatwo sobie uciec. Po prostu farmimy, czekamy na okazję naszą. Okej. Too much, too much, too much, too much, too much.
Noxians aren't the heroes they think you.
Ale ma heala.
This land is watching you too.
O, no i widzicie? O to chodzi, że ja też gram... Nie gram attack speedu na tej linii, tylko gram ability haste, czyli cooldown reduction, żeby mieć częściej all-iny. I teraz właśnie cooldown reduction zrobił różnicę.
The helpless fight, the hard and war.
O, shit. Szkoda, że zabrałem mu zabójstwo. Ej, walcz, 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 bo ja tam idę, ja tam idę. Powinniśmy się napierdalać tam, powinniśmy się napierdalać, bo ja jestem pierwszy, ja jestem pierwszy. O. Nie wiem, czy my to wygrywamy. Ja na pewno go zabiję, ja go na pewno zabiję. Dobra. <laughs> Już 3-0-1, 100% KP. Potężna ta Rell. <laughs> Krzak OP. Dobra, i teraz tak, bierzemy sobie buty na cooldown reduction, bardzo mocarne są. W tej grze dobre byłyby też na tabiki, byłyby dobre, byłyby też swiftnessy, ale ja lubię cooldown reduction, bo to macie częściej flashe, macie częściej swoje umiejętności, jest warto używać. I teraz tak, to jest bardzo istotne, zanotujcie, jest bounce back, czyli wave się pushuje w naszą stronę, więc będziemy mieć dużo okazji, żeby się w nich wpierdolić. <laughs> I ja zaczynam znowu z Dismounted, ponieważ będąc Dismounted mogę łatwiej zengage'ować w nich, używając Hexflasha. Problem jest taki, że oni mnie tutaj... Nie mogę wejść do tego krzaka.
Forgiveness? Never.
Nie wiem, gdzie jest Udyr, tak? Udyr powinien w ogóle być za nimi. Powinien być za nimi i ich asekurować na tym slow pushu. Zobacz, ja zrobię tutaj pink warda. Dobra, okej. Za dużo poku. Nie mam jak w nich wjechać.
The armor keeps the world. The lance does the rest.
O. O, ten Draven taki dość średniej jakości. To, co ja teraz zrobiłem, też było bardzo kiepskie.
Shatter and make it over. Always have
O, czekałem, wyczekiwałem ze swojego W, żeby karmę uderzyć, bo wiedziałem, że ona coś tak zanosi się, że będzie dalej napierdalać, zamiast uciekać. No i okej, jesteśmy bardzo do przodu. Teraz szukamy okazji, bo teraz będziemy mieć dużo tempo. Dużo tempo. O, o. Kajsa ma szósty, ale ona nie może w nas wejść. Tak naprawdę straci tylko wave'a na midzie przez taki roam dziwny. Dziwny i dziki. O, tracimy plate'a. No nieważne. No ten mój Draven nie jest najlepszych lotów. Szczerze mówiąc, ja tu już to widzę, ale nie, czy wy to widzicie? Jak widzicie, to napiszcie w komentarzu. I tak, i w ogóle zrobię tak, że zrobię tak i tak. To jest to, kupując ten item i ten, da mi więcej statystyk, niż gdybym zrushował po prostu Life Well Pendant. Ponieważ Magic Resist jest bardzo dobry na ich botlane. A Ability Haste byłoby przyjemne, ale to jest tylko 5. Zwłaszcza jak mamy 28 już, to dodałoby mi z 2% może cooldown reduction. Nie opłaca się. Taki build jest po prostu lepszy w tym przypadku.
Steel.
I teraz tak, nie mamy gdzie iść na mida ani na topa, więc będziemy dalej gnębić ich botlane. O, cwaniaczek. Powinien mieć za niedługo flesze.
You can't fix what I break.
Dobra. Pamiętajcie, że musicie podchodzić do przodu, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, żeby baitować. Ja tutaj baituję karmę Q. Patrzcie, patrzcie, jak zbaituję. Patrzcie, jak zbaituję. O. O, i widzicie, zbaitowałem, bo nawieram presję na nim.
Never hurt anyone.
To jest dziwne, że moje Q tam nie trafiło. To już enough. Ja nie, to jest bardzo złe, co on robi. Jeśli ja nie trafiam, a on musi spierdalać jak najdalej. I znowu, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, baitujemy.
Just get in the way.
O, ciekawe.
These sigils are a reminder. Screw my sigils.
Nie wiem, czy taki oni wygrywamy teraz, bo jestem obity mocno.
Into something strong, unbreakable.
Ja też nie staram się w nich bić, ponieważ oni mają summonery, więc jest mi ciężko po prostu ich
I fight for the lost, but mostly
dobić. A ja też mam duży shutdown, więc nie chcę go po prostu tracić. Nie możemy nic zrobić. Kiedy oni mają summonery, jest bardzo ciężko nam coś zrobić, cokolwiek. A Draven ma. Okej, no to możemy dopuszować to.
An enemy has been slain. Enemy double kill.
Okay. To jest inaczej, my chcemy cofnąć, mamy dużo golda, my nie chcemy się napierdalać nawet.
Trust.
Raul ma teleport w sumie za 20, ale nie wiem, czy ona zechce się stepować. To jest dobry, dobry moment, żeby stepować w nich.
People, I need even more armor.
O, no nie no, kolego, kolego, nie możesz tak. Q-Flash tutaj mocno, mocno, mocno poratowało.
Just
Nie spodziewał się w ogóle Ezri, że tak wydarzy się.
finish this fight. I know.
Okej, no i zajebiście, że mamy shutdown. Q-Flash jest bardzo śmiercionośny. Widzicie, ziomek na Challengerze nie spodziewał się, że zrobię Q-Flash, bo to był totalny max range. A ziomek w waszej lidze na pewno, <laughs> nie obrażając was, bo ja was bardzo szanuję, wy jesteście zajebiści wszyscy, ale wiecie, o czym mówię. Dobra.
Up and I'll split your head open.
No i zajebiście, bez fleszy. Gra się maluje w barwnych nastrojach dla nas. Możemy skontrować tego Heralda, ja nie chcę im za bardzo dawać. Za dużo plate'ów. Ja tutaj kampię, bo to może być dobry, dobry ten. Nie?
Don't let anyone in. Never let anyone in.
Okej. Zabrakło trochę zasięgu. It's okay. Bierzemy trochę wizji, bo będziemy grać po ten dragon. Po tego dragona będziemy grać. Ja czekam tutaj na Lee Sina, który powinien za mną zagrać. O, to może być cheesy. A, czyli mieli gdzieś tam wizję.
These sigils are a reminder
O, ładnie to zrobił.
Forgiveness? Never.
No i gitara. Cofamy się, ponieważ oni slow pushują, a i tak nie możemy ich skontestować na takim pasku zdrowia. Mamy też dużo golda, więc cofamy się. Przeciwnicy w sumie popełniają błąd, że nie pushują tego od razu, ale też musicie wiedzieć, że są trochę pod presją, no bo dopiero co zrobiliśmy Dragona, ich dżungler umarł, więc nie mogą tak frywolnie sobie spuszować wave'a. Więc my po prostu wiedząc, mając wiedzę na ten temat, że oni muszą zachować trochę ostrożności, mogliśmy się cofnąć i teraz mając pełne resursy, czyli pełne, no nie wiem, zasoby, o, zasoby to jest dobre polskie słowo, odpowiednik, możemy z nimi się napierdalać. A zostaliśmy tylko trzy creepki. Jeśli przegramy tę grę, to naprawdę jesteśmy wielkimi borowikami. Wrzucę ten materiał no matter what na YouTube, więc będziecie mogli mnie wyzywać od borowików na streamie. Aha, i robię giveaway, robię giveaway, o, giveaway. Przypominam o giveawayu, że będę rozdawać 21 w piątek, w lipca, myszkę i klawiaturę i może jeszcze jakieś bonusy. Trzeba wejść na mój profil na Twitterze i polajkować wszyscy. Zobaczycie ten, bo jest przypięty do mojego profilu post o giveawayu, więc zastosujcie się do instrukcji, a będziecie mogli wziąć udział. I klawiatura będzie giveawaya dla wszystkich, a myszka dodatkowo dla subów. Nie, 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 ej, Ivern.
The people who hurt me are dead. All but one.
Nie potrzebuję ciebie na bocie, żeby wziąć tower. To jest bardzo, bardzo głupie, co zrobił Ivern, bardzo głupie. Bo oni i tak muszą wycofać się z bota, widzicie, ja nawet nie jestem na bocie, wziąć tower, a on skipował wave'a. No, możemy ich chase'ować.
I'll twist an icicle until it snaps.
O. Co ty robisz, Lee Sin? Kurwa, mordo. <laughs> Lee Sin to zagrał tak miernie, tak miernie to zagrał Lee Sin. Aż ciężko mi uwierzyć.
Fight for the lost.
<laughs> Kurwa, ludzie, nie no. Ja pierdolę. Aż ciężko mi uwierzyć, że to jest Challenger, bo takie błędy mechaniczne popełniają ci zawodnicy. No, powinniśmy wycofać, powinniśmy wycofać, bo Bel'Veth idzie. A nie chcę być okrzyknięty przez moich widzów na YouTubie borowikiem. O tym mówiłem, że ziomek na pewno tutaj idzie. Zabijesz go, zabijesz, bo sobie go bij. Dobra, poświęciłem się, ale musiałem to zrobić. Abyssal Mask na drugi item składamy, to jest potężne combo wraz z Evenshroudem. No mogłeś mnie uratować, ale niestety zabrakło trochę umiejętności. It's okay, it's okay. Rumble nie powinien być na midzie, to jest nasz błąd, że jest taki lane assignment, ale mamy strasznie dziwny team comp. Ivern i Rumble w jednej drużynie to tak dziko, dziko. Pushuj to, bo my chcemy grać pod tower. I teraz tak, my nie musimy być na topie, nie mamy w ogóle żadnego celu, żeby być na topie i pushować to wraz z Dravenem, więc my po prostu używamy wiadomości, że oni są na bocie, więc robimy głęboką wizję. A, FF poleciał. Okej, to dość dziwne, bo nie doszliśmy nawet do teamfightów w tym poradniku, <laughs> ale <laughs> o kurde, jestem zaskoczony mocno. No, przynajmniej zobaczyliście, jak się gra laning phase na RL w dość ciężkim matchupie, jeśli chodzi o early game, no bo oni obijają double range, mają skok Ezreala i tak dalej. Trzeba być po prostu kreatywnym, ale myślę, że ten poradnik wam troszkę uzmysłowi, w jaki sposób robić to. <laughs> I zostawcie łapki w górę, jeśli wam się materiał podobał. Nie patrzcie, że gram Master, po tym poradniku będę challengerem, bo właśnie dobijam challengera. Nie martwcie się o to. Czółko dla was, dzięki za obecność, trzymajcie się.